Był rok 1971. Świat potrzebował wiary, ale nie religii. Potrzebował ludzi, ale miał tylko bohaterów filmowych. I wtedy na ekranie pojawił się on, Chaim Topol. Mężczyzna z twarzą, której nie dało się zapomnieć. W oczach miał całą historię swojego narodu, a w głosie zmęczenie człowieka, który widział więcej, niż chciał. Nie wyglądał jak gwiazda, nie był amerykański, nie był przystojny w klasycznym sensie. Ale gdy zaczynał mówić, cała sala milkła. Bo nikt wcześniej nie mówił w kinie tak prawdziwie. Topol nie grał emocji. On je pamiętał. Kiedy w Skrzypku na dachu podnosił głowę do nieba i mówił: „Panie Boże, wiem, że jest trudno”. To nie był tekst scenariusza. To był krzyk człowieka, który naprawdę próbował się dogadać z losem. Zagrał Tevye'a tak, jakby to była rola życia. Bo była. Hollywood nie wierzyło w cud autentyczności. Szukało nowoczesnych twarzy, plastikowych emocji, bohaterów do sequeli. A on przypominał, że kino może być inne. W czasach, gdy wszystko stawało się show, Topol wnosił coś, co przypominało stan ukojenia po ostatnim akordzie pieśni. Nie było w nim nic sztucznego. Każde spojrzenie, każda pauza, każdy uśmiech miał ciężar prawdy. Nie studiował aktorstwa. Nie znał metody Stanisławskiego ani zasad kina amerykańskiego. Był żołnierzem, potem aktorem teatralnym w armijnych zespołach artystycznych. Grał dla ludzi, którzy wracali z frontu. Dla tych, którzy mieli w oczach kurz pustyni i strach przed jutrem. Widział łzy prawdziwe, nie te z planu filmowego. Widział ból, który nie kończył się po cięciu. To była jego szkoła aktorstwa. Kiedy zagrał w Salach Szabati w 1964 roku, Izrael go pokochał. Film był satyrą, ale pod żartem krył się portret społeczeństwa w kryzysie tożsamości. Topol nie zagrał Salaha, on go zrozumiał. Widział w nim siebie i każdego, kto próbował odnaleźć miejsce w świecie, który nie chciał go zrozumieć. Za tę rolę dostał międzynarodowe uznanie. Po raz pierwszy ktoś z Izraela był nominowany do Złotego Globu. Dla Topola to nie był sukces. To było potwierdzenie, że prostota też ma siłę. A potem przyszedł Skrzypek na dachu. Rola, która była jak objawienie. Żaden inny aktor nie mógł zagrać Tevye'a tak jak on. Bo nikt inny nie miał w oczach tej mieszanki czułości, ironii i bólu. Tevye to nie był bohater z musicalu. To był każdy człowiek, który próbuje zrozumieć świat, w którym zmiana boli bardziej niż bieda. Topol nie potrzebował charakteryzacji. Wystarczyły mu tylko słowa.
Świat się zachwycił. Krytycy pisali o geniuszu. Widzowie płakali, nie wiedząc dlaczego. Skrzypek zarobił miliony, dostał Oscary, a jego nazwisko znali wszyscy. Ale dla niego to nie był triumf, to był koniec. Bo jak przebić rolę, w której zagrało się wszystko, co ludzkie? Jak wrócić do świata, który po raz pierwszy i ostatni był prawdziwy? Hollywood nie wiedziało, co z nim zrobić. Był zbyt poważny na komedię, zbyt prawdziwy na melodramat, zbyt szczery na system. Przysyłali mu scenariusze, ale żaden nie miał w sobie tego, co cenił najbardziej – sensu. W końcu przestał czekać. Wrócił do Izraela. Do teatru, do rodziny, do języka, który rozumiał. W teatrze grał Tevye'a tysiące razy. W Londynie, w Nowym Jorku, w Tel Awiwie. Za każdym razem inaczej. Bo każda publiczność była inna, każdy wieczór miał inną temperaturę, inne światło, inny rytm oddechu. On słuchał ludzi, zanim zaczął grać. I dlatego wierzyli mu bardziej niż komukolwiek. Co po Skrzypku? Zagrał jeszcze w Flash Gordonie, naukowca Zarkowa. Świat się śmiał, że to spadek po roli życia. Ale on znów był autentyczny. W każdym, nawet komicznym zdaniu widać było człowieka, który wierzy w to, co mówi. Bo Topol nie znał pojęcia grać na pół gwizdka. Dawał wszystko. Zawsze. Z wiekiem nie chciał być mentorem ani mistrzem. Mówił: nie jestem aktorem. Jestem człowiekiem, który czasem gra. Nie udzielał lekcji, nie pisał poradników. Zamiast tego wracał na scenę. Bo tylko tam czuł się potrzebny. Bo scena to nie sława, to rozmowa. Pomagał dzieciom z niepełnosprawnościami. Zakładał fundacje, prowadził zbiórki. Nie dla PR-u. Po prostu wiedział, że sztuka bez dobra nie ma sensu. Nigdy nie robił wokół tego hałasu. Wolał działać po cichu. Tak jak grał, prosto, bez efektów. Zmarł w Tel Awiwie w 2023 roku. Cicho, jakby nie chciał przerywać żadnego przedstawienia. Bez pożegnania, bez ceremonii. Zostały po nim zdjęcia, głos, kilka filmów i jedno pytanie. Dlaczego tak wielki aktor miał tylko jedną wielką rolę? Może dlatego, że nie potrzebował więcej. Może dlatego, że nie grał, tylko był. Dziś, gdy oglądasz Skrzypka na dachu, widzisz nie film, ale człowieka. Kiedy Tevye śpiewa If I Were a Rich Man, to nie marzenie o złocie, to modlitwa o sens życia. Kiedy rozmawia z Bogiem, słyszysz własne wątpliwości. A kiedy milknie, wiesz, że to nie koniec roli, tylko moment, w którym świat znów oddycha. Bo Topol nie był aktorem jednej roli. Był człowiekiem, który jedną rolą przypomniał światu, co to znaczy być człowiekiem, być prawdziwym.
I dlatego, nawet jeśli kino o nim zapomniało, historia nigdy tego nie zrobi. Zanim jednak zagrał w Skrzypku na dachu Tel Awiw lat 50. był jak człowiek, który dopiero nauczył się oddychać. Miasto rodziło się w upale, w kurzu, w huku młotków i ciężarówek. Ulice pachniały cementem i kawą, a nocą morze tłukło się o brzegi jak o ściany nowego świata. Izrael dopiero powstawał, zlepiany z ludzi, którzy przyjechali z różnych kontynentów, mówiących w dziesiątkach języków, ale milczących tak samo, z wyczerpania. W tym świecie dorastał chłopiec o imieniu Chaim Topol. Nie był z bogatego domu, nie miał muzycznych rodziców, nie miał żadnego talentu w genach. Jego ojciec pracował fizycznie, matka zajmowała się domem, jak tysiące innych kobiet, które żyły między kuchnią a lękiem o jutro w niestabilnym Izraelu. Dzieciństwo Topola to nie bajki, to kurz i upał. Zabawy w cieniu murów, śmiech mimo zmęczenia, rozmowy, które zawsze kończyły się tym samym: trzeba żyć dalej. Tak wyglądała normalność w kraju, który dopiero się uczył, że w ogóle można żyć w pokoju. Chaim nie marzył o aktorstwie. Nie wiedział, że coś takiego jak kariera istnieje. Jego świat kończył się na granicy ulicy, na której mieszkał. Chciał pomagać rodzicom, chciał mieć co jeść, chciał być przydatny. Wtedy nikt nie mówił o samorealizacji. Wtedy życie było prostsze. Przeżyć dzień, zarobić kilka groszy, pomóc sąsiadowi. Ale pod tą codziennością było coś, co dopiero miało wybuchnąć. Poczucie, że słowo może mieć moc. Kiedy miał kilkanaście lat, po raz pierwszy wystąpił przed ludźmi. Nie w teatrze, nie w szkole, na podwórku, wśród znajomych. Opowiadał dowcipy. Zaczęli się śmiać. To był pierwszy raz, gdy zobaczył, że jego głos potrafi coś zmienić. Nie pieniądze, nie polityka, tylko kilka zdań wypowiedzianych z rytmem, którego nikt nie mógł się nauczyć. Uśmiech, cisza, śmiech. Tak rodził się jego język. Kiedy poszedł do wojska, nikt nie przypuszczał, że to właśnie armia zrobi z niego aktora. W izraelskiej armii był teatr. Nie po to, by rozśmieszać generałów, tylko po to, by dać żołnierzom coś, co przypominało normalność. Młody Topol trafił tam przez przypadek. Miał energię, miał głos. Potrafił rozśmieszyć nawet dowódcę. Szybko zauważono, że nie boi się publiczności. Potrafił mówić rzeczy proste tak, że brzmiały jak prawdy objawione.
Występował w teatrach wojskowych po całym kraju. Sceną była piaszczysta ziemia, tłem ciężarówka, światłem słońce. Grał dla ludzi zmęczonych wojną, dla chłopaków, którzy poprzedniego dnia stracili przyjaciół. Wiedział, że oni nie chcą iluzji, chcą oddechu. Chcą zapomnieć choć przez godzinę, że jutro znów mogą umrzeć. I Topol im to dawał. W tamtym teatrze nauczył się najważniejszej rzeczy, że prawda nie potrzebuje scenariusza. Nauczył się też drugiej, że publiczność nie chce widzieć zwycięzców, chce zobaczyć człowieka. To była jego szkoła aktorstwa, szkoła, której nie da się powtórzyć na żadnym kursie. Po wojsku nie wiedział, co dalej. Ale scena już w nim została. Nie potrafił wrócić do zwykłego życia. Potrzebował publiczności jak tchu. Wtedy trafił do teatru Hamatatech w Tel Awiwie, kabaretu, który był mieszanką polityki, satyry i ulicznego chaosu. To nie był teatr w eleganckim sensie. To był żywy organizm, w którym każdy spektakl był improwizacją, a każdy żart mógł skończyć się kłopotami z cenzurą. W Hamatatech Topol znalazł swój język. Nie po angielsku, nie po francusku, po ludzku. Mówił jak sąsiad, śmiał się jak robotnik, płakał jak ktoś, kto naprawdę wie, o czym mówi. Ludzie go kochali, bo czuli, że to nie gra. Widzieli w nim siebie. Z czasem przestał być aktorem, a stał się głosem miasta. Tel Awiw w tamtym czasie był miejscem paradoksu. Biedny, ale dumny. Nikt nie miał nic, a każdy miał nadzieję. To właśnie o tym mówiły jego przedstawienia. O absurdzie życia, o głupocie polityków, o śmieszności ludzkich ambicji. I o tym, że mimo wszystko warto wstać rano i znów próbować. Na scenie był inny niż wszyscy. Nie robił min, nie udawał emocji. Był prosty, surowy, ale w tym surowym stylu była moc. Ludzie nie potrafili wytłumaczyć, czemu go lubią. Po prostu wiedzieli, że jest prawdziwy. Tak zaczynała się jego droga. Jeszcze nie wiedział, że za kilka lat zagra rolę, która go unieśmiertelni. Jeszcze nie wiedział, że z tych żartów w wojskowym teatrze narodzi się filozofia aktorstwa, której nikt wcześniej nie znał. Ale już wtedy czuł, że jego zadaniem nie jest rozśmieszać, tylko przypominać ludziom, że w każdym śmiechu kryje się smutek, a w każdym smutku śmiech. Z tego właśnie wyrósł jego Tevye. Z tamtych wieczorów na pustyni, z tamtych rozmów przy herbacie, z tych chwil, gdy żart był jedyną formą rozładowania smutku. To nie był przypadek, że właśnie jego wybrano, tylko konsekwencja życia. Zanim stał się ikoną, był kimś, kogo łatwo było przeoczyć. Skromny, cichy, ale z iskrą w oku.
Nie potrzebował uwagi. Potrzebował sensu. I właśnie dlatego jego historia nie zaczyna się w Hollywood, tylko na pustynnej scenie, pod płóciennym dachem, wśród żołnierzy, którzy klaskali nie dlatego, że było dobrze, ale dlatego, że przez chwilę znowu czuli, że żyją. Następna dekada to czas jeszcze większego chaosu w Izraelu. Ulice Tel Awiwu były pełne dźwięków, ludzi, obietnic i niepokoju. Na murach wisiały plakaty o nowym początku, a w domach mówiło się w 10 językach, próbując zbudować jedno zdanie, jedno państwo, jedną tożsamość. W tym chaosie Chaim Topol czuł się swobodnie. Nie potrzebował porządku, żeby rozumieć życie. Miał w oczach ironię i spokój człowieka, który potrafi się śmiać z własnego losu. Pracował w teatrze Hamatate, który był jak lustro kraju. Nieuporządkowany, szczery, polityczny, zabawny i smutny jednocześnie. Grano tam o wszystkim, o biedzie, o wojnie, o absurdach codzienności. Publiczność kochała go za szczerość. Kiedy mówił, milczeli. Kiedy milczał, słuchali jeszcze uważniej. Pewnego dnia ktoś zaproponował mu rolę w filmie. Scenariusz był prosty, może nawet zbyt prosty. Historia imigranta, który przyjeżdża do Izraela i próbuje się odnaleźć. Tytuł brzmiał Sallah Shabati. Nikt nie spodziewał się, że ta mała komedia stanie się legendą. Topol przeczytał scenariusz i od razu wiedział, że to coś więcej niż żart. W Salahu zobaczył ludzi, których znał od dziecka. Tych, którzy przyjechali z walizką i marzeniem, że tym razem będzie inaczej. Na planie zachowywał się tak samo jak w życiu. Nie udawał, nie studiował roli. Po prostu był. Chodził wolno, mówił z pauzami, jakby każde słowo musiało się zastanowić, zanim wyjdzie z ust. Reżyser nie poprawiał go. Wiedział, że patrzy na coś, czego nie da się wyreżyserować. Kamera kochała jego twarz. W niej było wszystko. Komedia, tragedia, historia i codzienność. Sallah Shabati stał się pierwszym izraelskim filmem, który zrozumiał cały świat. Śmiano się tam, gdzie było gorzko i milczano tam, gdzie było zbyt prawdziwie. Topol stworzył bohatera, który był zarówno ofiarą, jak i narratorem własnej klęski. Ludzie mówili, że Sallah to my wszyscy, trochę naiwni, trochę sprytni, zawsze między wiarą a rezygnacją. Film zdobył nagrody, nominacje, pieniądze, ale jego sukces nie zmienił Topola. Nadal chodził po tych samych ulicach, pił kawę w tych samych kawiarniach, śmiał się z tych samych żartów. Kiedy pytano go o sławę, odpowiadał, że to tylko hałas. Mówił, że w teatrze czuje prawdę, a w kinie tylko światło. Wrócił więc na scenę.
Tam zrozumiał, że jego siłą nie jest gra, tylko obecność. Nie musiał być inny. Wystarczyło, że był sobą. Ludzie wierzyli mu bardziej niż reżyserom i krytykom. Widzieli w nim człowieka, który nie ma masek. Izrael potrzebował takiego głosu. Kiedy pojawiła się propozycja roli Tevye'a w Skrzypku na dachu, wszystko się domknęło. To było naturalne przedłużenie jego życia. Tevye miał w sobie ten sam śmiech przez łzy, tę samą mądrość prostoty. Topol nie musiał niczego grać. Wystarczyło, że pamiętał. Sala był początkiem. Skrzypek miał być wiecznością. Kiedy Topol dostał scenariusz Skrzypka na dachu, nie wiedział jeszcze, że to zmieni jego życie. Przeczytał kilka stron i zrozumiał, że to nie jest rola, to zwierciadło. Tevye był jak on, człowiek pomiędzy wiarą a zwątpieniem, śmiechem a zmęczeniem, prostotą a mądrością, której nie da się nauczyć. Reżyserzy szukali kogoś starszego, bardziej znanego, bardziej filmowego. On był młody, nieznany, nie miał nawet amerykańskiego agenta. Ale kiedy otworzył usta, nie musiał niczego udowadniać. Wystarczyło jedno zdanie. Cała sala ucichła. Norman Jewison spojrzał na niego i wiedział, że to ten człowiek. Nie dlatego, że grał najlepiej, ale dlatego, że nie grał wcale. Na planie nie było miejsca na pozory. Wioski jugosłowiańskie udawały Anatewkę, a kurz i zimno były prawdziwe. Topol nie potrzebował charakteryzacji, by wyglądać zmęczony. Był zmęczony naprawdę. Pracował po kilkanaście godzin dziennie, często w błocie i w deszczu, z mlekiem w wiadrach i autentycznymi łzami w oczach. Kiedy mówił: „Panie Boże, czemu ja?”, to nie było pytanie z roli. To było pytanie człowieka, który znał ciężar życia. Kamera to widziała. Nie podnosił głosu, nie grał gestem, nie robił efektów. Jego siłą była cisza. Potrafił jednym spojrzeniem opowiedzieć wszystko, czego nie da się napisać w scenariuszu. W każdej scenie był obecny całym sobą. Kiedy śmiał się z córek, naprawdę się śmiał. Kiedy milczał po złej wiadomości, naprawdę cierpiał. Kamera nie mogła od niego odejść. Na planie mówiono, że jest jak cień postaci, którą gra. Nigdy nie schodził z roli. Nie dlatego, że był fanatykiem, ale dlatego, że Tevye i Topol byli jednym człowiekiem. Obaj kochali rodzinę ponad wszystko. Obaj wierzyli w Boga, ale mieli do niego 1000 pytań. Obaj wiedzieli, że życie jest ciężkie, ale warto się z niego śmiać. Reżyserzy zachwycali się jego intuicją. Kiedy inni aktorzy pytali o kierunek sceny, on po prostu zaczynał mówić. Nikt nie wiedział, co zrobi, ale zawsze wychodziło idealnie. Potrafił improwizować jak ktoś, kto zna prawdę lepiej niż scenariusz. Był naturalny, nieprzewidywalny, autentyczny.
Ludzie na planie mówili, że kamera nie filmuje Topola, kamera się w nim przegląda. Po premierze nikt nie był na to przygotowany. Widzowie wychodzili z kin w ciszy. Nie dlatego, że film był smutny, ale dlatego, że dotykał czegoś, czego się nie mówi głośno. Każdy widz znalazł w Tewie'u coś swojego. Ojca, który martwi się o dzieci, człowieka, który rozmawia z Bogiem, ale coraz rzadziej dostaje odpowiedź. Topol stał się symbolem, nie tylko aktorem, ale głosem całego pokolenia. Był jak most między starym światem a nowym, między tradycją a nowoczesnością. Kiedy mówił tradycja, mówił to w imieniu milionów ludzi, którzy bali się, że świat zmienia się zbyt szybko. Nie był jednak typową gwiazdą. Nie lubił czerwonych dywanów, błysku fleszy ani wywiadów o niczym. Kiedy dziennikarze pytali o Oscara, odpowiadał, że największą nagrodą jest to, że ktoś naprawdę słucha. W Hollywood był obcy, nie rozumiał ich języka, a oni nie rozumieli jego charakteru. Po premierze wyjechał z Ameryki. Nie szukał sławy. Wrócił na scenę. W teatrze znów grał Tevye'a, ale już inaczej. Bardziej po ludzku, mniej teatralnie. Za każdym razem inaczej. Czasem smutniejszego, czasem zabawniejszego, ale zawsze prawdziwego. Każdy spektakl był jak spowiedź. Publiczność płakała, śmiała się, klaskała w rytm pieśni, które znali wszyscy. Grał go przez dekady. 3,5 tysiąca razy. W Londynie, w Nowym Jorku, w Tel Awiwie, zawsze ten sam człowiek, ale inne życie. Mówił, że każda publiczność ma swój oddech, że trzeba słuchać sali jak człowieka, że scena to nie miejsce, tylko rozmowa. I może dlatego jego Tevye nigdy się nie zestarzał, bo nie był o przeszłości, był o teraźniejszości, o tym, jak trudno być człowiekiem, kiedy świat pędzi naprzód i zapomina o tym, co naprawdę ważne. Kiedy patrzył w niebo, nie grał, modlił się. Kiedy się śmiał, nie rozbawiał, rozbrajał. Kiedy milczał, mówił więcej niż całe Hollywood razem wzięte. Wtedy świat zrozumiał, że nie każdy aktor musi grać 1000 ról, by zostać zapamiętanym. Niektórzy grają jedną, ale za to tak, że wystarczy na całe stulecie. Po premierze Skrzypka na dachu świat chciał go mieć na własność. Hollywood dzwoniło, Europa pisała, Izrael był dumny. Krytycy nazwali go ostatnim klasycznym aktorem w epoce efekciarstwa i sztuczności. Topol nie rozumiał tego zachwytu. Mówił, że po prostu zrobił to, co należało, że zagrał człowieka takiego, jakim jest, z nadzieją i strachem w jednym spojrzeniu.
Dla innych to było arcydzieło, dla niego obowiązek wobec prawdy. Agenci proponowali miliony. Filmy historyczne, role ojców, proroków, duchownych. Wszyscy chcieli Topola. Ale on milczał. Odrzucał scenariusze jeden po drugim. Nie dlatego, że był dumny. Po prostu wiedział, że nie da się dwa razy zagrać tego samego życia. W Hollywood mówili, że jest trudny. W Europie, że jest zbyt poważny. W Izraelu, że nie potrafi się sprzedać. On odpowiadał, że człowiek, który grał Tevye'a, nie potrzebuje marketingu. Nie chciał być powieleniem siebie. Nie chciał stać się własną kopią. Widział, jak inni aktorzy zamieniają się w role, które ich pożerają. Nie chciał tak skończyć. Wolał być jednym człowiekiem niż tysiącem masek. Wolał ciszę niż hałas. Wolał teatr niż Hollywood. Wrócił na scenę. Grał Tevye'a jeszcze setki razy. Każdy spektakl był inny. Czasem grał go z gniewem, czasem z czułością, czasem ze zmęczeniem. Publiczność czuła, że to nie rutyna, to spowiedź. Widzieli w nim siebie. Widzieli, jak starzeje się razem z rolą, jak życie i teatr mieszają się w jedno. Kiedy występował w Londynie, prasa pisała, że nie gra, tylko oddycha postacią. Kiedy grał w Nowym Jorku, ludzie płakali. Kiedy grał w Tel Awiwie, śmiali się, bo wiedzieli, że on mówi prawdę o nich. Tevye nie był już bohaterem. Stał się człowiekiem, który przetrwał w każdym z nas. Czasem przyjmował inne role. W Flash Gordonie zagrał doktora Zarkowa. Dla świata to był żart, dla niego eksperyment. Chciał sprawdzić, czy można być prawdziwym nawet w świecie, który jest udawany. Potrafił to zrobić. W absurdzie znalazł człowieka. W śmieszności – sens. Kiedy pytano go, dlaczego nie robi kariery, mówił: kariera to wyścig po coś, czego nie potrzebuje. Nie lubił blichtru, nie lubił promocji, nie znosił kłamstwa. Czuł, że prawda staje się towarem, a on nie chciał być sprzedawany. Dlatego odszedł od kina. Zaczął żyć spokojniej. Prowadził fundację dla dzieci z niepełnosprawnościami. Uczył, że teatr może leczyć, że emocje są językiem, którego nie da się przetłumaczyć. Nie mówił o tym w mediach. Robił to po cichu, jakby wstydził się dobra, które robił. Czasami wspominał plan Skrzypka. Mówił, że to było jak sen, który się powtarza, że nigdy wcześniej ani później nie czuł się tak blisko prawdy. Z biegiem lat świat zapomniał o jego nazwisku. Kino poszło dalej. Przyszły nowe twarze, nowe dźwięki, nowe światy. Ale kiedy Skrzypek na dachu znów trafiał na ekrany, ludzie mówili: to on. I w tym jednym on zawierało się wszystko. Wspomnienie człowieka, którego nie dało się skopiować. Topol nigdy nie potrafił być bez widowni. Mówił, że cisza po spektaklu boli bardziej niż ból mięśni po całym dniu pracy.
W teatrze oddychał. W teatrze znowu był sobą. Scena była jego domem, światło jego rozmową z Bogiem. Gdy zgasły kamery, wrócił tam, gdzie wszystko się zaczęło. Do małych sal, do zapachu kurzu, do ludzi, którzy nie klaskali z grzeczności, tylko z wdzięczności. W teatrze nie miał dublera, każdy wieczór był inny. Nie grał, tylko żył. Czasem zaczynał mówić tekst inaczej niż napisano. Czasem milczał dłużej niż powinien. Ale nikt się nie skarżył. Widzowie wiedzieli, że uczestniczą w czymś, czego nie da się powtórzyć. W jego ciszy było więcej treści niż w setkach słów innych aktorów. Nie miał potrzeby być mistrzem. Nie uczył, nie dawał rad. Mówił, że jedyną szkołą aktorstwa jest życie. I że jeśli człowiek potrafi słuchać, to już jest artystą. Dla niego teatr był nie występem, ale rozmową. Grał, żeby rozmawiać. Nie z widzem, z człowiekiem naprzeciwko. Każdy spektakl kończył się tak samo, ciszą. Nie dlatego, że publiczność nie wiedziała, co zrobić, ale dlatego, że nie chciała, żeby to się skończyło. Kiedy schodził ze sceny, nikt nie klaskał od razu. Wszyscy czekali, aż powietrze wróci do sali. Z czasem stał się ikoną. Nie przez marketing, przez obecność. Młodzi aktorzy mówili o nim z szacunkiem, jak o kimś, kto już przeszedł przez wszystko, co ich dopiero czeka. Czasem przychodzili za kulisy, żeby zapytać, jak się gra prawdę. Odpowiadał: nie gra się, prawda się dzieje. Był wymagający wobec siebie. Nigdy nie chciał, żeby publiczność mu współczuła. Chciał, żeby myślała. Mówił, że teatr to nie terapia, tylko lustro. Lustro, w którym każdy widzi to, czego się boi. Dla niego scena była miejscem, gdzie człowiek mógł się spotkać ze sobą bez udawania. W kolejnych latach grał coraz rzadziej, ale coraz głębiej. Miał w oczach coś, czego nie można nauczyć. Spokój człowieka, który już wszystko powiedział. Kiedy śpiewał, głos nie był czysty, ale prawdziwy. Kiedy żartował, śmiech był krótki, ale szczery. Kiedy milczał, publiczność się prostowała, jakby chciała oddać mu oddech. Nie potrzebował reżysera, nie potrzebował przypominania tekstu. Grał pamięcią, grał rytmem życia. Mówił, że każde słowo, które powtarza od lat, ma inną wagę, bo świat się zmienia, a człowiek z nim. Dla niego teatr był ciągłą rozmową ze światem, który czasem słuchał, a czasem udawał, że śpi. Kiedy grano Skrzypka po raz 3000, ktoś zapytał, czy mu się nie nudzi. Uśmiechnął się i powiedział: nie można się znudzić rozmową z Bogiem. I właśnie dlatego ludzie wracali. Nie po muzykę, nie po aktora, po człowieka.